Hej! Witajcie na kanale Wiedzorium. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który dotyczy wielu z nas, czyli tego, dlaczego niektórzy ludzie nie lubią być wśród ludzi. Jeśli często czujesz się niekomfortowo w większych grupach lub masz problemy z nawiązywaniem relacji, to dzisiejszy film jest dla ciebie. Przedstawimy wam trzynaście powodów, które mogą wpłynąć na to, że czujesz się lepiej w mniejszych gronach. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw proszę lajka, subskrypcję oraz kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. jeden. Lęk przed oceną. Często unikamy kontaktów towarzyskich, bo boimy się, że zostaniemy źle ocenieni przez innych. Ta obawa może prowadzić do nadmiernego skupienia się na własnym zachowaniu i odczuwania napięcia w towarzystwie innych osób. Warto jednak pamiętać, że większość ludzi jest tolerancyjna i otwarta na różnorodność. Często lęk przed oceną innych osób wynika z niskiego poczucia własnej wartości. Możemy być przekonani, że nasza wartość jako osoby zależy od tego, co myślą o nas inni. Jednym z sposobów na przełamanie tego lęku jest praca nad budowaniem pewności siebie i akceptacją samego siebie. Możemy też skupić się na pozytywnych cechach innych osób i odkrywać w nich wartość. dwa. Zmęczenie i brak energii. Czasem unikamy kontaktów towarzyskich, bo czujemy się zmęczeni i pozbawieni energii. To zjawisko może wynikać z przepracowania, stresu lub braku czasu dla siebie. W takich sytuacjach warto zadbać o odpoczynek i relaks, by móc cieszyć się kontaktami z innymi ludźmi. Zmęczenie i brak energii to częsty powód, dla którego unikamy kontaktów towarzyskich. W takiej sytuacji warto zadbać o swoje potrzeby i zrobić coś dla siebie. Możemy zarezerwować sobie czas na odpoczynek lub znaleźć aktywność, która nam doda energii i poprawi nastrój. Jeśli jednak mimo wszystko czujemy się przemęczeni, warto szczerze powiedzieć o tym naszym znajomym i poprosić o wyrozumiałość. Numer trzy. Społeczne wymagania i presja grupy. Niektórzy ludzie czują się przytłoczeni wymaganiami i presją, która towarzyszy życiu w grupie. Często towarzyszą temu oczekiwania dotyczące zachowań, ubioru, zainteresowań czy stylu życia. Taka presja może być szczególnie uciążliwa dla osób, które nie czują się komfortowo wśród innych lub które mają swoją indywidualną wizję życia. Jednym ze sposobów na rozwiązanie tego problemu jest odważne stawienie się przed swoimi wartościami i przekonaniami, a także szukanie ludzi, którzy je akceptują i podzielają. cztery. Zbyt wiele bodźców. Dla niektórych ludzi zbyt wiele bodźców może być przytłaczające i powodować uczucie przeciążenia. Szczególnie w dzisiejszych czasach, gdy otaczają nas różnorodne media i technologie, trudno jest znaleźć chwilę spokoju i ciszy. Dlatego czasami warto pozwolić sobie na odosobnienie, by oderwać się od bodźców i zregenerować siły.
pięć. Brak zrozumienia i wsparcia. Często niechęć do bycia wśród ludzi wynika z braku zrozumienia i wsparcia ze strony innych osób. Może to być szczególnie bolesne, gdy dotyczy naszych bliskich, przyjaciół czy współpracowników. W takiej sytuacji ważne jest, aby szukać wsparcia u innych osób, które nas rozumieją i akceptują takimi, jakimi jesteśmy. Można też skorzystać z pomocy psychologicznej, by nauczyć się lepiej radzić sobie z emocjami i sytuacjami, które wywołują w nas niechęć do bycia wśród ludzi. sześć. Konflikty i negatywne doświadczenia. Niektórzy ludzie unikają bycia wśród ludzi ze względu na negatywne doświadczenia, które mieli wcześniej. Mogą to być na przykład konflikty, przemoc czy mobbing, które pozostawiły w nich trwałe piętno i trudno jest im się z tym pogodzić. W takiej sytuacji warto skorzystać z pomocy specjalisty i porozmawiać o swoich doświadczeniach, by móc je przetrawić i przełamać negatywne skojarzenia. siedem. Problemy z lękiem społecznym. Lęk społeczny to zaburzenie, które polega na silnym lęku przed sytuacjami społecznymi, w których trzeba być w centrum uwagi lub ocenianym przez innych ludzi. Osoby z tym zaburzeniem często unikają sytuacji, w których mogą się pojawić, co może utrudniać im codzienne funkcjonowanie. W takiej sytuacji pomocne mogą okazać się terapia i leczenie farmakologiczne, które pomogą w łagodzeniu objawów lęku społecznego. osiem. Zmęczenie i przeciążenie. Bycie wśród ludzi może być bardzo wymagające, zwłaszcza jeśli jest to intensywny kontakt z dużą grupą osób. Może to prowadzić do uczucia przeciążenia i zmęczenia, co może być powodem, dla którego niektórzy ludzie unikają większych skupisk ludzkich. W takiej sytuacji ważne jest, aby dbać o swoje potrzeby i odpoczynek, by uniknąć przemęczenia i wypalenia zawodowego. dziewięć. Brak poczucia przynależności. Niektórzy ludzie nie lubią być wśród ludzi z powodu braku poczucia przynależności. Czasami czujemy się wyobcowani w grupie lub niezrozumiani, co może prowadzić do poczucia osamotnienia i niechęci do interakcji z innymi ludźmi. Człowiek jest istotą społeczną i potrzebuje poczucia przynależności, ale jeśli tego brakuje, może to prowadzić do izolacji społecznej i unikania interakcji z większymi grupami. dziesięć. Brak zaangażowania. Czasem unikamy kontaktów towarzyskich, bo czujemy, że nie mamy nic do powiedzenia lub nie czujemy się zainteresowani rozmową. To zjawisko nazywa się brakiem zaangażowania. Warto jednak pamiętać, że każdy z nas ma coś ciekawego do opowiedzenia i warto szukać tematów, które nas oraz naszych rozmówców interesują. Brak zaangażowania może wynikać z braku zainteresowania danym tematem lub osobą. Jednym ze sposobów na uniknięcie tego zjawiska jest poszukiwanie ludzi i tematów, które nas interesują. Możemy też zrobić sobie małą listę tematów, które chcielibyśmy poruszyć podczas spotkania towarzyskiego i zawsze mieć ją przy sobie, aby móc wskoczyć w rozmowę.
jedenaście. Trudności w komunikacji. Niektórzy ludzie mają trudności w komunikowaniu się z innymi, co może utrudniać im kontakty z ludźmi. Mogą to być na przykład osoby z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, które mają trudności w czytaniu mowy ciała i w interpretacji gestów i mimiki. W takiej sytuacji warto szukać sposobów na poprawę swoich umiejętności komunikacyjnych, na przykład poprzez terapię, treningi czy szkolenia. dwanaście. Problemy z zaufaniem. Niektórzy ludzie mają problemy z zaufaniem innym ludziom, co może utrudniać im nawiązywanie relacji i bycie wśród ludzi. Mogą to być osoby, które doświadczyły wcześniej zdrady lub oszustwa, co zrobiło na nich trwałe wrażenie i utrudnia im nawiązywanie nowych kontaktów. W takiej sytuacji warto pracować nad budowaniem zaufania, na przykład poprzez udział w terapii czy szkoleniach z zakresu rozwoju osobistego. trzynaście. Preferencje osobiste. Wreszcie, niektórzy ludzie po prostu preferują samotność lub kontakt z niewielką grupą bliskich osób. Mogą to być osoby, które cenią sobie prywatność lub które mają swój własny sposób na spędzanie wolnego czasu. W takiej sytuacji ważne jest, aby akceptować swoje preferencje i szukać takich form aktywności, które odpowiadają naszym potrzebom. To już wszystko na dzisiaj. Mamy nadzieję, że udało nam się pomóc Wam zrozumieć, dlaczego niektórzy ludzie nie lubią być wśród ludzi. Jeśli macie jakieś pytania lub uwagi, nie zapomnijcie zostawić ich w komentarzach poniżej. Zachęcamy również do subskrybowania, kliknięcia w dzwoneczek oraz zostawienia polubienia. Możesz również zobaczyć poprzednie filmy, aby dowiedzieć się nieco więcej o sobie i swoim otoczeniu. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Wiedzorium.